W tych okolicznościach przyrody. <laughs> Ale ruszaj się.
Aha, to mów, że to film, myślałem, że to zdjęcie. <laughs>
Hmm.
Hmm. Grzybki. Witajcie, mili goście, na moim stryszku. Słuchajcie, na Kaszubach jest tak mokro, że, że znalazłam dzisiaj parę grzybków w ogródku. <laughs> Także sezon grzybowy już się zaczął, mimo że dopiero skończył się lipiec, ale widocznie warunki są takie tak odpowiednie, <laughs> że na, nawet w moim ogrodzie rosną grzybki. Ale nie o grzybkach chciałam dzisiaj rozmawiać z wami, yy, ponieważ dzisiaj jest niedziela i yy, zamiast kazania ksiądz yy, czytał taki list episkopatu na temat yy, sierpnia, czyli miesiąca trzeźwości, więc yy, pomyślałam sobie, że może nagram dla was takie moje jakby świadectwo na temat Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Nie wiem, czy, czy wszyscy wiedzą, to jest taka inicjatywa, którą chyba zapoczątkował w Polsce ksiądz Blachnicki, ten, który <clears throat> też utworzył ten ruch Światło Życie w Polsce. I chciałam Wam powiedzieć, opowiedzieć, jak to u mnie zadziałało, <laughs> jaki to miało wpływ na moje życie, na, na życie mojej rodziny, jak to wszystko wyglądało. <clears throat> Więc najpierw musiałabym trochę sięgnąć do historii, bo moje dzieciństwo przebiegało w czasie komuny głębokiej. To był czas, kiedy wielu rzeczy nam brakowało jako Polakom, ale alkoholu to raczej nie brakowało. Było go pod dostatkiem. Wręcz to wyglądało tak, jakby, nie wiem, komuś zależało na tym, żeby Polacy się właśnie w tym alkoholu wręcz zatapiali. Więc obserwowałam jako dziecko wiele nieszczęść rodzin właśnie takich alkoholowych. W domu, w którym mieszkałam, <clears throat> to była klatka schodowa, tam były dwa piętra i na tych dwóch piętrach były chyba co najmniej dwie albo momentami były trzy rodziny <clears throat> takie mm, alkoholowe, gdzie mężczyzna pił, awanturował się. Dosłownie pod nami mieszkał taki pan, który, który bardzo mocno pił i, i awanturował się i tam po nocach słychać było, jak on trzaska drzwiami, coś tam tłucze, krzyczy. Także od, od dzieciństwa dla mnie alkohol był czymś takim przerażającym. Też widać było sporo osób pijanych na ulicach, takich zataczających się, więc dla mnie to było, była jakaś straszna substancja, która z ludzi trzeźwych, normalnych, miłych robiła po prostu wręcz prawie że potworów. Więc y, <clears throat> takie, takie były moje pierwsze doświadczenia z alkoholem. No i oczywiście to była wręcz taka w tamtych czasach kultura, czy antykultura picia, że wszystkie jakieś uroczystości rodzinne, czy świeckie, czy nawet jakieś pierwsze komunie, czy cokolwiek. Później Kościół zaczął z tym mocno walczyć, ale na początku no to, to była norma, że, że na różnych takich uroczystościach piło się alkohol. I co ja tu sobie zapisałam?
Wręcz, wiecie, był taki okres w moim dzieciństwie, kiedy, kiedy w mojej rodzinie też były takie sobotnie prywatki, gdzie, gdzie oprócz jedzenia było sporo alkoholu i, i po tych sobotach w niedzielę te rodziny po prostu funkcjonowały na takiej zasadzie, że dzieci nie miały z sobą co zrobić, bo rodzice trzeźwieli, dochodzili jakby do siebie, musieli sprzątać po, po tej sobotniej imprezie. I tak wyglądały niedziele w takich rodzinach. I co ja sobie tutaj zapisałam? I wiecie, to mi się kojarzy bardzo mocno z listem świętego Piotra, pierwszy list świętego Piotra, piąty rozdział, ósmy werset, gdzie święty Piotr mówi: bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Czyli widać tutaj z tego, że święty Piotr zachęca właśnie do takiej trzeźwości. Wiadomo, co robi alkohol z człowiekiem. Ten człowiek jest nietrzeźwy, on nie panuje do końca nad swoimi decyzjami, nad emocjami, puszczają różne hamulce, wiele nieszczęść, zdrad małżeńskich czy, czy różnych tego typu sytuacji dokonało się po prostu pod wpływem alkoholu. Człowiek, który był trzeźwy, gdyby on był trzeźwy, to pewnie by nie zrobił tego, co zrobił, no ale ponieważ hamulce były spuszczone, więc, więc różne nieszczęścia się wydarzały. I przeciwko temu właśnie mocno protestował ksiądz Blachnicki. Stworzył taką inicjatywę, czy zainicjował takiej trzeźwości narodu, walki o, o tą trzeźwość narodu, o to, żeby miał taki pomysł, żeby, żeby ci, którzy są w stanie to zrobić, to żeby złożyli taki ślub, właśnie podpisali krucjatę wyzwolenia człowieka, tak to się nazywało. To był taki ślub na całe życie, że się zrezygnuje zupełnie z alkoholu, z picia alkoholu, kupowania alkoholu, częstowania alkoholem, dawania alkoholu w prezencie.
I powiem wam, że myśmy się z tym zetknęli dopiero wtedy, kiedy pojechaliśmy na pierwsze rekolekcje do wspólnoty Miasto na Górze. Wcześniej po prostu mieliśmy taką intuicję, taką chęć, żeby, żeby nie pić alkoholu z mężem. Czyli tuż po ślubie w ogóle chcieliśmy sobie <laughs> urządzić wesele też bezalkoholowe. Ale w latach osiemdziesiątych, wiecie, to był początek lat osiemdziesiątych, to zupełnie nie było popularne. Myśmy nie znali nikogo, kto by coś takiego przeprowadził. Chcieliśmy być takimi <laughs> prekursorami, ale oczywiście rodzina, przyjaciele nam to wybili z głowy, że co to za pomysły beznadziejne. Także pod, pod tym wpływem się ugięliśmy i, i było trochę tego alkoholu. Natomiast y, później y, jakoś mieliśmy właśnie tą taką duchową intuicję, żeby, żeby rzucić alkohol, żeby w ogóle nie pić go. Tam coś się zdarzyło po drodze takiego, że, że mój tata y, robił swoje własne wino, takie z czarnej porzeczki. I to było tuż po ślubie, nauczył też nas robić to wino. I mówił, że to bardzo zdrowe, że pyszne i tak dalej. Mieliśmy w ogrodzie porzeczki. Stwierdziliśmy, no dobrze, to my też może będzie, kupimy taką bańkę na, na robienie wina i będziemy robić sobie wino. Przyjdą goście, to poczęstujemy tym pysznym winem. No i kiedyś robiliśmy tą pierwszą butlę tego wina i, i przyszło do rozlewania, wiecie, przelewania z tej dużej butli do małych butelek. I mąż stwierdził, że, że bo akurat szliśmy na jakąś tam imprezę do znajomych, <laughs> do przyjaciół, że weźmiemy jedną taką butelkę w prezencie. No ale on rozlewając to wino, no to tak próbował, czy ono jest dobre. Tam z góry tej butel, butli, <laughs> bo to taki baniak był duży, szklany. Z góry próbował, z dołu próbował i w końcu jak już <laughs> wzięliśmy tą, tą butelkę zakręconą dla, dla znajomych, wyruszyliśmy w drogę gdzieś tam w Trójmieście z, z Gdańska do Gdyni. No to się okazało, że po drodze ten, to młode wino mu strasznie uderzyło do głowy, do tego stopnia, że, że ledwo doszliśmy tam do tych przyjaciół naszych i on jak wszedł <laughs> do nich, otworzył drzwi, tak mówi, że musi się położyć i, i praktycznie całą imprezę przeleżał gdzieś tam w pokoju i bardzo to przeżył, bo już wtedy mieliśmy spotkania z Pismem Świętym, z Biblią i, i on stwierdził, że, że to w ogóle jest jakieś niekompatybilne, <laughs> żeby, żeby jednocześnie, wiecie, um, Propagować Pismo Święte i jednocześnie doprowadzać się do takiego upojenia, że, że się traci kontakt <laughs> z rzeczywistością i że to takie straszne zgorszenie dla, dla tych naszych przyjaciół było. No i, i co? I od tego momentu powiedział, że absolutnie nie, nie będzie pił alkoholu do końca życia. Ja wtedy jeszcze tego tak nie czułam, bo praktycznie w ogóle nie piłam, więc nie uważałam, że muszę jakieś tam postanowienia składać. Tylko po prostu, po prostu mu towarzyszyłam w tym niepiciu. Wtedy w ogóle alkohol był na kartki, <laughs> więc trzeba było też jakoś wykupywać w danym miesiącu. Już nie pamiętam, ile tam było tego alkoholu na miesiąc, na głowę. <coughs> Myśmy od tego momentu po prostu przestali wykupywać te, te, te kartki, ten alkohol z tych kartek. I, no i tak to trwało, aż do czasu, jak pojechaliśmy właśnie tam do Bielska i, i tam w czasie rekolekcji był, było takie hasło jeden wieczór modlitewny ze świadectwami ludzi, którzy właśnie pochodzili z rodzin alkoholowych, którzy, którzy podpisali tą krucjatę i tam nas przyjaciele zachęcili, żeby, że jeżeli chcemy, to, to też możemy tą krucjatę podpisać. <coughs> No i myśmy stwierdzili, że skoro, skoro i tak już nie pijemy od paru lat, <laughs> więc, więc co nam szkodzi podpisać. Zresztą tak czuliśmy, że, że fajnie by było jakoś to w sposób uroczysty zrobić, yy, jakiś ślub, może nie, po prostu nie mieliśmy pomysłu, a tutaj po prostu <laughs> pomysł przyszedł sam do nas, więc, więc tą krucjatę podpisaliśmy, także no ja już nie piję prawie czterdzieści lat w ogóle, a wcześniej też prawie nic nie piłam, mimo że no byłam w tej szkole na studiach artystycznych, gdzie wiadomo jak to artyści, <laughs> żeby swoje bóle tworzenia <laughs> jakoś uśmierzać, biegali na jakieś tam browarki czy, czy na jakieś winko. Też mi to wtedy nie smakowało, więc, więc też było mi jakby łatwiej, może było mi łatwiej, chociaż wiesz, wiecie, było łatwo, ale było też trudno, bo nie wszyscy to rozumieli. Część rodziny była taka niepocieszona, że, że na naszych imprezach rodzinnych nie stawiamy w ogóle żadnych procentów. I odpadło nam trochę przyjaciół, znajomych, tych, którzy, którzy właśnie lubili takie imprezki. No i, i bardzo dobrze, no to wszystko się jakoś tak w życiu oczyściło.
Później, na, jak już sami zaczęliśmy prowadzić własne rekolekcje, <clears throat> to też zawsze staraliśmy się, żeby były te, te karteczki takie, wiecie, do podpisywania właśnie z tą krucjatą. Zawsze jeden wieczór modlitewny przeznaczaliśmy na to, żeby, żeby postarać się o takie świadectwa ludzi, którzy pochodzili też z tych trudnych rodzin. Szczególnie taki jeden nasz brat dyżurny, <laughs> jeżeli chodzi o świadectwa, ponieważ on miał, wychował się w rodzinie takiej, no, można powiedzieć, patologicznej i, i kiedy on jako dorosły mężczyzna, wiecie, mówił to świadectwo, wspominając swoje jakieś tam koszmary z dzieciństwa spowodowane tym, że ojciec jego pił, to po prostu wszyscy się wzruszali. I tych osób, które, które stały po te karteczki, było bardzo dużo. Tak więc na naszych rekolekcjach sporo osób podpisywało tą krucjatę, wiecie, tam na miesiąc, na, na dwa miesiące, niektórzy na rok, inni w ogóle na całe życie. Więc myślę, że to takie wspaniałe owoce tego, że po pierwsze my <laughs> nie piliśmy, mogliśmy powiedzieć, że, że to się da, że można tak żyć, wręcz chwalić sobie taki styl życia. Nigdy nie musieliśmy, wiecie, patrzeć w stronę tych półek z alkoholami. Czasami, gdy się tam spojrzało, to, to tylko dziwiliśmy się, że, że to tyle kosztuje, że cieszyliśmy się, ile to oszczędza nam też pieniędzy. <coughs> I myślę, że, że gdyby, gdyby nie to, że, że myśmy wtedy rzucili ten alkohol, to, to nie wiem, jakby było w naszym małżeństwie, bo, czy w naszej rodzinie, bo jak patrzę wstecz, to mieliśmy tyle różnych trudnych przeżyć, tyle, tyle różnych um, takich trudności życiowych, które na pewno byłyby jakimś usprawiedliwieniem, żeby sobie wypić. Było tego sporo, wiadomo, w momencie, kiedy człowiek pije tak mocno, żeby o czymś zapomnieć, to <clears throat> żeby się potem pozbierać, to co najmniej jeden dzień wypada mu z życiorysu. Myśmy całe życie tak, można powiedzieć, ciężko pracowali, że gdyby nam tam ileś tych dni wypadło z życiorysu, <clears throat> to nie wiem, jakbyśmy sobie poradzili. Podejrzewam, że, że firma mogłaby zbankrutować.
Bo były takie momenty właśnie załamania, jakieś problemy z, z bankami, z taką nieuczciwością, która już wtedy w latach dziewięćdziesiątych się, się zaczęła. Także patrząc wstecz, ja widzę, że po prostu Pan Bóg nas naprawdę uchronił przed różnymi nieszczęściami, bo byliśmy cały czas trzeźwi, cały czas trzeźwo patrzyliśmy na nasze życie, na obowiązki, na zadania. Także to nas na pewno ustrzegło. <clears throat> I jeszcze taka ciekawostka właśnie w, w tamtych latach. <clears throat> Mąż pracował w takiej firmie ubezpieczeniowej i mieli jakieś tam szkolenie na południu Polski. I to szkolenie było akurat właśnie w Ustroniu. Jeszcze wtedy nie znaliśmy tej wspólnoty ani Ustronia. On tam był pierwszy raz w życiu. <clears throat> No i na szkoleniu, wiadomo jak na szkoleniu, szkolenie się odbyło, a wieczorem yy, zawodnicy, <laughs> ekipa cała, yy, poszła yy, to oblewać to szkolenie, prawda? <clears throat> Pokropić się procentami. No, a mąż, ponieważ już wtedy nie pił, yy, jeszcze przed podpisaniem krucjaty, ale, ale nie pił, po prostu takie mieliśmy postanowienie, więc nie był z tą ekipą pijącą, <clears throat> tylko zamknął się w swoim pokoju i mówi, że po prostu tam siedział z Pismem Świętym i mówi, że miał tam wtedy takie wyraźne natchnienie, że jak wróci do domu, to ma założyć wspólnotę modlitewną. I właściwie tam w Ustroniu się to zaczęło. Właśnie dzięki temu poświęceniu, dzięki <clears throat> tej trzeźwości, on, można powiedzieć, usłyszał <laughs> Boży głos w tej sprawie i, i ja się bardzo ucieszyłam, jak on wrócił. Zaczęliśmy właśnie te spotkania tam dosłownie najpierw z jedną osobą, z dwiema osobami. No to trwało jakiś czas, parę lat, zanim nam się wspólnota zaczęła rozwijać. Ale właściwie teraz tak sobie to uświadomiłam, że to się zaczęło od tego niepicia, od tego poświęcenia tej, tej jednej drobnej rzeczy w życiu, tych, tych procentów, które tak naprawdę niszczą zdrowie najczęściej człowiekowi. Nawet nie ma pewności, czy, czy to jest jakieś tam korzystne dla zdrowia. Lepiej sobie wy, wypić, wiecie, sok winogronowy zamiast sfermentowany <laughs> sok winogronowy. Także tak. <clears throat> No i później po latach, po kilku latach, myśmy do tego samego Ustronia pojechali już właśnie na rekolekcje. Po tym, po tym naszym takim jakby wylaniu Ducha Świętego, czy chrzcie w Duchu Świętym. To opowiadam na, na kanale Mikołaja to świadectwo na, na ostatnim filmie, pod koniec tego filmu takiej polemiki z księdzem Bańką, to tam opowiadam trochę to świadectwo związane z pieśniami pełnymi ducha, gdzie myśmy właśnie wyruszyli w tamtą stronę. I pierwsze nasze rekolekcje właśnie <laughs> odbyły się też w Ustroniu. Taki przypadek Boży. I co sobie tu zapisałam jeszcze? Um, Że naprawdę widziałam wiele dobrych owoców. Widziałam kogoś, kto, kto mężczyznę, takie jedno świadectwo wam powiem, który właśnie pochodził z rodziny alkoholowej. Sam podpisał we wspólnocie tą krucjatę i po czym, wiecie, no, był takim budowlańcem bardzo zdolnym, ale dzięki temu, że w ogóle nie pił, to on zdobył takie zaufanie swoich szefów, takich, można powiedzieć, bardzo zamożnych ludzi, że no przez lata tam awansował, był takim brygadzistą, podejmował się bardzo trudnych wyzwań, takich specjalistycznych budów, że, że po prostu widać było, że w jego życiu potem, no wiadomo, rodzinę miał, do tej, do tej pory mają wspaniałą rodzinę, świetnie sobie radzą <clears throat> i finansowo, i pod każdym względem. Także widziałam wiele, wiele takich wspaniałych owoców tego, że ludzie podpisywali tą krucjatę, poświęcali to, to jakieś swoje małe dobro po to, żeby, żeby jakoś mm, dać przykład, że, że można tak żyć, że, że można się wydobyć, wiecie, z tej, z tej takiej antykultury alkoholowej, <clears throat> która w Polsce kwitła, a właściwie teraz też, no, z tego co widzę, to młodzi ludzie piją dużo piwa, to, to też jest alkohol w końcu. Mm, także myślę, że, że warto, warto podjąć taką, taką życiową, w sumie małą ofiarę, bo owoce są naprawdę stukrotne. Sama tego doświadczyłam, widziałam to u innych ludzi i, i chwała Panu za to, że, że kiedyś nas tak natchnął, że, że podpisaliśmy tą krucjatę, że wytrwaliśmy, że, że do tej pory trwamy.
No i, i w rodzinie też są osoby, które, które przeszły na tą stronę mocy, <laughs> w cudzysłowie, na tą dobrą stronę. Także myślę, że, że przełamaliśmy jakieś, jakieś stereotypy. I co? Chyba to wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was też, żeby, żeby podjąć może też takie wyzwanie, może <clears throat> na miesiąc sierpień, może, może na więcej miesięcy, może na rok, może potem przedłużyć na dwa lata, <clears throat> a może na całe życie. Naprawdę wspaniałe owoce są tego i chwała Panu. Bądźcie trzeźwi. <laughs> Dziękuję za wszystko. Z Panem Bogiem.